Hej kochane, e, dzisiaj druga część peruk syntetycznych. E, zauważyłam, że bardzo spodobał Wam się ten filmik, dlatego postanowiłam nagrać kolejny, aby pokazać Wam, jak prezentują się inne modele peruk. Teraz mamy na tapecie Lizzy dwadzieścia siedem przez cztery myślnik cztery. Jest to brązowy, taki delikatny balejaż tutaj. Bardzo fajna peruczka w ciemniejszym kolorze. Ostatnio pokazywałam Wam blondy, a teraz pokażę Wam troszkę inne. Proszę bardzo, to jest brązowa Lizzy. Również pięknie się układa. Są to peruki, e, znanej firmy Gisela Mayer. Świetne cięcia, włosy się bardzo fajnie układają. W prawo, w lewo, do góry troszkę możecie sobie, jaką lubicie fryzurę. Czy lubicie bardziej grzeczną, czy lubicie bardziej taką mniej uczesaną. W każdym wydaniu jest bardzo fajna. Na głowie, jakbyście pytały, mam opaskę, która jest pod peruki. E, ona zapobiega takiemu poślizgowi peruki. Dzięki temu welurowi peruka siedzi tak dobrze na głowie. Teraz coś ekstra. To jest Lizzy dwadzieścia dziewięć przez sto trzydzieści trzy trzydzieści plus trzydzieści trzy. To jest kolor taki odważny, czerwony. Wiele z Was nosi taki kolor na co dzień i na pewno będzie zadowolona, że pokazuję właśnie taki. Zobaczcie, dziewczyny. Ekstra, ekstra po prostu kolor. Bardzo twarzowy. A może nie nosicie takiego koloru, tylko chciałybyście po prostu zmienić coś, nie ingerując w swoje własne włosy, to peruka też jest świetnym rozwiązaniem, bo możemy sobie zmieniać fryzury, kolory, nie niszcząc własnych włosów. Także dziewczyny, to jest super opcja. Zobaczcie, pięknie wygląda. Bardzo ładna fryzurka. Kolejny model to jest, już Wam mówię, Mercedes L R czternaście osiemdziesiąt osiem H plus osiem. To jest, e, krótka fryzura, czy krótka, średnia fryzura z grzywką, blond włosy. Bardzo, bardzo ładna. O, zobaczcie. Bardzo fajna fryzurka. E, o, za uszko można dać, grzyweczkę można dać bardziej na bok, bardziej na czoło. Bardzo fajna, fajna fryzura.
I kolejna to jest ten sam model, ale to jest taki jasny brąz, delikatne pasemeczka. Classic Joy dziesięć przez szesnaście dwadzieścia siedem plus dziesięć. Uwaga. Bardzo fajna. To jest ten sam model co przed chwileczką, tylko troszeczkę ciemniejszy. O, teraz grzyweczka na bok, w jedną stronę, w drugą stronę, albo całkiem na czoło. Hmm? I tył. Można też, o, tak, w ten sposób. Nie wiem. <laughs> Bardzo, bardzo ładna fryzura. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda czepek takiej peruki. E, elastyczny, przewiewny. Bardzo się sobie podobam w tej fryzurze. <laughs> Zupełnie inaczej. I na koniec mam tutaj dla Was coś takiego ekstra w ogóle. Jest to droższa troszeczkę peruka, kosztuje tysiąc sto złotych. Y, są to włosy syntetyczne. To jest model Jana R dwadzieścia osiem. Y, ale co tutaj, y, producent nam daje za tą cenę? Bardzo naturalny wygląd przy linii czoła. To jest, y, zaraz Wam za-, założę, zobaczycie. Tutaj jest siateczka mono z przodu, zobaczcie. I dzięki tej siateczce linia włosów, e, jest taka rozmyta. Niesamowicie to wygląda. Wczoraj robiłam zdjęcia i bardzo, bardzo mi się podobała ta peruka. Zaraz Wam zaprezentuję. Poprawię sobie tylko opaskę. Kolor taki też odważny, rudzielec z pasemkami delikatnymi blond. Wszystkie te peruki są w roz-, w rozmiarze, e, takim S M. To jest rozmiar uniwersalny. Tutaj producent nie przewiduje S i M, tylko S M. Takie po prostu mm, uniwersalne rozmiary. I teraz zobaczcie, dziewczyny, na to. Perukę fajnie można sobie układać. Ona jest pocieniowana. Zobaczcie. O. Ale zobaczcie na to. Ba. Widzicie to? Ja jestem po prostu zachwycona tutaj tym wyglądem. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jak wygląda, jak użyjemy spineczki. Świetne, świetna fryzura, naprawdę bardzo ładna, bardzo twarzowa, tak fajnie się układa. I teraz zobaczcie, dziewczyny, ja sobie wezmę spineczkę, podepnę sobie tu, może za dużo troszkę tych włosów wzięłam, chwila.
Uwaga, mam taką piękną spineczkę, zobaczcie. Ekstra. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. No po prostu to wygląda czadowo. Te włosy się tutaj pięknie unoszą do góry. Można upinać. Wygląda ekstra. To jest model Jana R dwadzieścia osiem. Troszkę droższa peruka, ale tak jak powiedziałam, no, jeżeli komuś zależy tutaj na tej linii czoła, a jest to jednak peruka syntetyczna, dużo tańsza niż naturalna, to na pewno będzie zadowolony z takiego tutaj efektu przy czole i również z tego, że po prostu te włosy bardzo, bardzo fajnie się układają. Także dziewczyny, super sprawa. Jeszcze raz powtarzam, Jana R dwadzieścia osiem. E, wcześniej mierzyłam Classic Joy dziesięć, szesnaście, dwadzieścia siedem plus dziesięć. Classic, e, Mercedes, przepraszam. R, E, L R czternaście osiemdziesiąt osiem H plus osiem. Potem była ta czerwona, świetna peruka. Lizzy dwadzieścia dziewięć sto trzydzieści trzy trzydzieści plus trzydzieści trzy i Lizzy dwadzieścia siedem przez cztery myślnik cztery. Wszystkie te peruki znajdują się na naszym, w naszym sklepie internetowym w w w kropka hair lux kropka p l i zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia naszego sklepu. Pooglądajcie sobie, jest tam więcej modeli peruk. Wszystkie modele peruk po kolei, tak jak mierzę, wypiszę pod postem, żebyście mogły sobie skopiować tą nazwę, wkleić do sklepu i od razu znaleźć naszą perukę. W razie czego piszcie, dzwońcie. Pozdrawiam Was serdecznie, hej!